O, mnie dopiero teraz za ten łączyło.
Spadaj stąd, wieśniaku, z tą piłą.
Bierz apteczkę, kondiash i...
Ale defibrylatorka wtedy nie wezmę.
No to ja wezmę defibrylator.
To weź.
Coś czuję, że mam więcej.
Nie masz. Frajerem jesteś.
Ej.
Nawi, my tu się trzymamy spokojnie razem w, na tyłach, dobra?
Giń!
A te grubasy niech tam giną z przodu.
Ja muszę Hubsona zabić, panowie.
Aż do takich, do takich, no, manewrów proszę się nie posuwać.
Ale ciota!
<laughs> Słyszysz, że jesteś ciota.
Ej,
Dzięki.
Spoko.
zaklinowałem się.
O, jak mi przykro.
A jak?
Eee,
Poszedł przez ogień.
O ja.
debil.
Muszę nabijać.
<laughs> Jaki debil?
A Matiger będzie nabijał wtedy, kiedy ty będziesz leżał.
Matiger jeszcze...
No i, i jak tu masz wygrać niby, Hubi? Zobacz, ty Matiger się sprytnie uleczy.
Ej.
Jak ty będziesz leżał, to... To będzie nabijał walkę wręcz.
Jakby co, tego nie leczymy.
Piła mi się skończyła.
No i chwała ci, panie.
<laughs> Chwała ci, panie.
Tam są, tam są, jedziemy! No nie.
Oho.
O.
Kurwa, za róg cię za zabrał.
O ja.
<laughs>
Niedobrze. Kto, kto nas odciął?
Ten Hubson.
Hubi, Hubi to, to mamy szpiega.
Ja nie. Nie, nie, nie. Teraz mnie leczycie, panowie, i Hubiego nie ma. Jak będę to... Gdzie on jest? Tam jest, już do nim idę.
Ucieka.
Ja mam jeszcze granatnik, taką przewagę mam nad nim.
<laughs> Kurwa, patrz to jak się odciął znowu, no. <laughs>
Jest broń ręczna.
Ja bym ci radził uciekać. O, jest już blisko.
Tyle.
Przez kwas.
Ja bym uciekał, bo ja pamiętam, ja pamiętam w M W dwa te misje specjalne, co z tymi kolosami się trzeba
Następna piła.
Jest.
było namęczyć.
Ej, wziął z, wszedł z granatnikiem, o ja.
<laughs>
Czekaj, bo teraz mam ciężki karabin maszynowy.
<laughs> Wiecie co wyszło? On coś tam, question, can we not reloading?
Ej, o nie, to była witch.
Niedobrze, ja nie mam, ja nie mam czym ją rzucić, obrzucić. Kur...
Ja mogę koktajlem.
Łupcie wziął. No ej!
Ej!
Mogłem cię nie ratować.
<laughs>
Ej, odcięliście mnie.
Kondiash, rzucisz mi apteczkę?
Pilsy mogę ci rzucić. Stój, to ci pilsy dam. Może akurat apteczkę jakoś znajdziemy.
Tak szybko się dzień zrobił?
I'm grabbing a Molotov.
Bo to jest...
Ej, tu jest apteczka, Matiger.
Gdzie?
Sorry.
Tu.
Reloading.
I jej pilsy.
Look.
Dobra.
Ej, uwaga na samochód.
No.
Mogę, mogę, mogę.
Kupson, Kupson.
No nie! Nawet nie dotykaj. pięć kilometrów od niego idź.
O, to będzie trochę trudne.
<laughs>
Oj, sorki. Uch, Nawi.
Ktoś nas zaprowadził.
Ej, i teraz chodzę wolno przez tego grubasa.
Mm, kocham cię.
O, panowie!
Dobrze. Jest katana.
No. Jak nie Hunter?
Ktoś tu bardzo dobrze pomyślał.
Ja.
A to nie.
Nie. To
A
<laughs> A
zwykle.
to nie.
to nie.
To przypadek.
<laughs> Nie no, dobra.
Ej, Kondi, da, dasz tabletki?
Co?
Nie dawaj mu.
Trzeba było sobie zabrać tam z ziemi.
Da. On już pewnie
No tylko, że jestem
Ej, poczekajcie,
wykorzystał.
wolny i nie...
ja tu mam jakąś koncepcję. Bo może jak kręgle stro... Zostawili mnie i chuj.
Koncepcja wzorna.
Co kondiash?
Może jak strącimy kręgle, to nam wylecą jakieś apteczki, tabletki.
Okej.
Czekaj, idę do ciebie.
Dlatego tak spróbować chcę.
Kupson, spadaj. Ja idę dalej.
Reloading.
Okay. <gasps> Dobra.
Ej, panowie, kto chce apteczkę?
Kupson wypadł. Ja cię chłopie
E, tam chyba jednak nie.
<laughs>
pociosam ci kataną.
Ej no.
Kupson, chodź po apteczkę.
Dobra, idziemy dalej.
Okej. Gdzie?
Tam jak są kręgle.
No. <laughs>
No co zbiliśmy wszystkie, to wyleciało, nie?
Kondi, dasz pizzy.
Co? Pilsy ci jedynie dam. No ej, stój! Bo jeszcze nie tobie dam niechcący.
Got this just for you.
Trzymaj.
Dziękuję.
Ale patrzcie tego, jak się zasiedział.
Wow.
Oni mnie lubią.
Bij się z nim! Na gołe klaty.
No nie wierzę.
Kwas, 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 uwaga.
Ej, Hubi, wyglądałeś przez chwilę jak taki ten samuraj, jak skakałeś przez ten kwas.
Pomogłem.
Z tą kataną.
Ej.
Japoński samuraj.
Specjalnie, żeby uleczyć Matigera.
No nie. Ale nie potrzebowałem leczenia.
No znaczy się, no wiesz, pomóc.
Wow.
Jest.
Zajebiste te centrum.
Ej, ktoś tu się bronił, patrzcie.
Nie widzę, jestem zbyt powolny.
<laughs>
Wow.
Navi tu ma najlepszą kondychę.
Skąd jak taki żółw?
Ja mam ciężką zbroję.
<laughs> I leży.
<laughs>
Nawi.
Mój błąd.
Nawi, rządzisz.
Teraz Kondiaszowi, nie Hubsonowi, Jezu.
Ale Hubi dostał od Nawiego teraz kilka shotów.
No się ładuje do przodu przed celownik, to tak ma.
Ja idę splądrować tutaj z Matigerem.
Ale dobrze mu to robisz.
<laughs>
<laughs> Jezu ma.
Dobrze, dobrze mu. I co, jak tam Matiger?
Ciepło.
Ła! <laughs> Nie możemy poczekać.
Uwaga, ogień.
<laughs> Przychodzi.
Co za debil!
Przychodzi, uwaga, ogień.
Uaaaa!
I ja.
Uwaga, ogień.
Zaraz sobie tu, zaraz sobie urządzimy szogun, co tam jest?
<laughs> Jackie!
Dobra, podniesiesz go, nie?
Podniosę.
Apteczka!
Jedna czy kilka?
Jedna dla mnie.
Dobra.
Ej, ja mam na czarno-biało.
Ja też mam czarno-biało.
No.
Ja mam mało ammo.
Patrz gościa, jak się powiesił.
Uuu. Ja tu widziałem e, laskę, co w wannie się... Się zabiło jej się.
O, masturbowała.
Umarło się.
<sighs>
Ej, panowie!
To jest dziura na...
Co jest?
Ja jestem na zewnątrz jakby co wieśniak.
Też jestem.
Też już idę.
Boomer tu gdzieś jest.
Myślałem sobie.
Fuck.
Płonący, patrzajcie! Grubas. Na, i robił się na gorąco.
Ty się ciesz, że ja za tobą.
O, horda idzie, panowie.
Krasnal tu nawet jest.
Dobra, tyły powinny być czyste, ale...
No ej! Matiger. Teraz dla mnie.
Co jest? Czekaj, bo gdzieś katanę opuściłem.
Ej.
Lol, Hubi nie żyje.
Dawid.
Jak? Nawi?
Co ja?
No nie żyjesz!
Ulecz mnie.
Ja żyję!
Hubi nie żyje.
Hubson nie żyje.
No ulecz mnie, masz defibrylator.
Właśnie.
A czemu on nie żyje?
No bo jak mi zabrałeś apteczkę?
Nie zabrałem ci apteczki, chciałem ci ją dać.
<laughs>
Przynajmniej teraz masz więcej życia, no.
Wiem.
Tak, a ja się uleczę.
Taki tego plus.
Gotta heal my ass because my ass big and smells like shit.
O, panowie, chodźcie tu. Piwo.
Gdzie? I wanna have a beer. Beer.
<laughs>
O ja, patrzcie tam.
Beer.
Idę na dół.
What? Jaki?
<gasps> Siadam do tego działka.
O ja. Ja już to widzę.
Ja też to widzę.
Tu na pewno tank będzie.
Jedziemy.
Miliard razy przyjdzie.
Aż wszyscy się przygotują.
Use the radio to contact Crazy Ron.
Use the radio.
Szalony Ra, Ron, Ron. Dalej, wsiadaj wszyscy na wagonik.
Get the fuck on the wagonik!
Dobra. Kolos. I Browning.
Pięćdziesiątka Browning.
Ej, zostawcie go, niech padnie.
Wow. Ej, Hubson, weź tnij to, co spadnie na głowę Matigera.
Matigera też mogę?
A to ja, ja się nie mieszam do waszych konfliktów.
Ja ci kurwa po... Zobaczymy potem, jak będziemy grać w bota, kurwa. Jeśli strzelę strzała w dupę, to się zgarniesz, kurwa.
Okej, możesz. Kasa mi się zawsze przyda.
Aha, kasy ja mam dużo.
No nie dwa naraz. Mi się przydało jeszcze dwa.
Ale pospadają i się poprzypalają troszkę, no.
Czemu ta lufa się tak szybko przegrzewa? To jest bez sensu w tej grze.
Yeah.
Jedziemy.
Ale się ciężko.
Chyba słyszę... O nie! Pizgaj w niego!
Z tego działka ono się zaraz przegrzeje.
No to co? Teraz mogliście ten koktajl rzucić. Geniusze.
Koniec?
Nie.
Ale nie, to nie?
Nie, nie koniec. Ach.
Proszę, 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 proszę. O! Nie, a dobra.
<laughs> On myślał, że pięćset czterdzieści trzy wręcz.
<laughs>
Nie, chuj.
Proszę, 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 proszę. A! Jeszcze.
Ja pierdolę.
Jeszcze trochę niepewności.
A!
Jezu.
Nie.
O, nie było!
A ja jeszcze, mi się jeszcze ładuje, ja może...
Yeah.
Nie, jest! dziewięćdziesiąt cztery do osiemdziesięciu trzech wygrałeś, Matiger.
Dokładnie.
Jest. Chyba, wypierdalaj.
Zamiast pogratulować walki, to wypierdalaj.